W poniedziałek, czternastego czerwca, na sali sportowej Szkoły Podstawowej numer dwa odbył się drugi turniej piłki ręcznej chłopców pod hasłem Szukamy nowych talentów.
W turnieju tym wzięło udział osiem zespołów i tak jak tydzień wcześniej po bardzo zaciętej sportowej walce najlepszym zespołem okazała się drużyna gospodarzy, to znaczy Szkoła Podstawowa numer dwa. Dalsza klasyfikacja przedstawia się następująco. Drugie miejsce Szkoła Podstawowa numer jeden, trzecie Szkoła Podstawowa numer trzy, czwarte Szkoła Podstawowa Tuchorza, piąte Szkoła Podstawowa Obra, szóste Szkoła Podstawowa numer pięć, siódme Szkoła Podstawowa Belęcin, ósme Szkoła Podstawowa numer dwa Dziewczęta, które wystąpiły poza konkurencją. Najwszechstronniejszymi zawodnikami wśród drużyn biorących udział w turnieju byli Szkoła Podstawowa numer dwa Koryciński Wojtek, Szkoła Podstawowa numer jeden Ziarniak Jan, Szkoła Podstawowa numer trzy Laskowski Radosław, Szkoła Podstawowa Tuchorza Materna Hubert, Szkoła Podstawowa Obra Górny Ariel, Szkoła Podstawowa numer pięć Prosicki Dawid. Organizatorzy i trenerzy wybrali również najlepszych zawodników turnieju, którymi okazali się: najlepszy bramkarz Chełmiński Damian, Szkoła Podstawowa Obra. Najlepszy zawodnik Raczkowak Alan, Szkoła Podstawowa numer dwa. Najlepszy strzelec Baszczyn Bartosz, Szkoła Podstawowa numer dwa.